Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski rozmawiał w piątek telefonicznie z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. W poście na platformie X Zełenski napisał, że tematem rozmowy były rosyjskie ataki powietrzne oraz sytuacja na linii frontu w Ukrainie. Dodał, że omawiana była także kwestia współpracy w takich obszarach jak obrona powietrzna oraz produkcja broni.
Everything that goes against
Zełenski podziękował Trumpowi za wsparcie Stanów Zjednoczonych.
That's why
Rozmowa odbyła się dzień po tym, jak Trump rozmawiał z prezydentem Rosji Władimirem Putinem o wojnie w Ukrainie oraz sytuacji w Iranie.
any part of
Kreml określił rozmowę jako szczerą i konstruktywną. Trump powiedział jednak, że był zawiedziony rozmową, ponieważ Władimir Putin nie wykazał zainteresowania zakończeniem wojny w Ukrainie. Po rozmowie Trumpa z Putinem Rosja przeprowadziła zmasowany atak powietrzny na Ukrainę, głównie skoncentrowany na Kijów. Jeden z ataków spowodował przerwę w dostawie prądu do elektrowni jądrowej w Zaporożu, poinformował ukraiński minister energetyki na platformie Telegram. Największa elektrownia jądrowa w Europie obecnie nie jest operacyjna, jednak nadal potrzebuje prądu, aby utrzymywać paliwo jądrowe w odpowiednio niskiej temperaturze. Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej poinformowała, że obiekt obecnie działa dzięki agregatom dieslowskim.